No to jeszcze raz witam serdecznie w PlanetSide dwa. Mam nadzieję, że tak to się wymawia. Co dziś będziemy robić? No dziś będziemy walczyć. Gdzie walczyć i jak walczyć? To się zobaczy. Dobra, na początku... Chwilę. Na początku będę tutaj zmieniał kilka rzeczy, bo w testowym odcinku na live'ie, gdy go oglądałem, okazało się, że dźwięk z gry jest głośniejszy niż mój głos podczas walk, więc chwilę będę zmuszony pogrzebać w menu, ale to za momencik, jak to nam tam się wszystko przygotuje. Jakość teraz na pewno, na pewno będzie teraz dużo lepsza, bo po prostu tamta jakość wcześniejszego filmiku została wymuszona transferem, który był po prostu nagrywany od razu bezpośrednio z live'a i stwierdziłem, że takie coś nie ma sensu i lepiej sobie wrzucić filmik samemu, ale z lepszą jakością. Okej. Teraz momencik. Co tu się dzieje?
Y otra cosa, ¿ves que aquí aparece esto? Esto que tú estás hablando.
Mm, Okej, jak widzieliście, głos z gry mam włączony. Mhm. Tutaj. Okej, nie powinien się denerwować. Yy, setting search. Dobra. Okej. Mniej więcej na połowę. Jeszcze raz. Tam sobie wszystko ustawimy. Yep. Yep. Okej, zaczynamy. Więc co tu się dzieje? No jak widzimy z tego, co tutaj wiem na razie, bronimy się przed atakiem tych tam ziomków.
Będziemy musieli odbić punkty. Wszystkie, także kiepsko to się zapowiada. Ale nie szkodzi. Myślę, że powinniśmy to ogarnąć, jeśli tylko będzie jakaś zgrana ekipa. O, o, o. Widzę, że tutaj jest gruba impreza. No nic, da, dajmy na, na Terminatora. Okej, minus jeden. Ło, skąd, jak, gdzie? Jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, yy, przypomnę, że gram, gram klasą mechanik. Jak dla mnie to jest klasa mechanik, tutaj nazywa się, jeśli się nie mylę, Ener- Energizer, czy coś takiego, nie wiem, nie znam zbytnio angielskiego. Także... No, co tutaj się... Okej, trzeba naprawić generatory. Mam nadzieję, że nie wybuchniemy przy wejściu. Znając moje szczęście, pewnie nas ktoś zabije, zanim wejdziemy. Okej, oby się nam to udało zrobić. Parę punkciorów się przyda do następnego poziomu. Mówiłem. Więc trochę chujnia, za przeproszeniem. No są takie dni, że gra nie idzie w ogóle. No i jak widzimy, tu już coś, gdzie to jest. No i nam kurwa weźli. Okej. To jest punkt A. Może starajmy się odbić te punkty. Aha, czyli tutaj znowu. To nic, znowu spróbujemy. No i na tym ta gra polega, tak no, jak, jak każdy taki typowy masowy F P S, no jedynym plusem yy, takiej gry, no czułem, że to gdzieś będzie się działo.
E, wielkim plusem, o może tak, wielkim plusem tej gry jest e, brak, e, no jak to, maksymalny brak graczy na serwerze, po prostu gra tylu, ilu wejdzie. Nieważne czy tysiąc osób, czy ile, no po prostu serwer jest dość duży, typowa masówka. Okej, szybko, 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 szybko. A jebane, kurwa, zrobił to. No, jedno dzieło. Okej, tutaj mamy zaporę dla wrogich czołgów. Właśnie o to chodzi, żeby... Mm, jak to powiedzieć? Chodzi o to, żeby utrzymać te zapory jak najdłużej, żeby wrogie czołgi nie wjechały nam tutaj do środka, bo wtedy się zrobi niewesoło. Tu ustawimy może na dzień dobry minę, może ktoś z nią wpadnie sobie przypadkiem. No, widzicie, o, już nam jak spojrzycie tutaj nad mapę, właśnie się zaczęły bić trzy frakcje o tą naszą e, bazę. Fioletowi, niebiescy i czerwoni. Czerwoni to jesteśmy my, dzisiaj ja. E, ogólnie z tego, co zrozumiałem z e, opisów klas e, postaci, to kolor czerwony to jest e, klasa postaci, która e, która chce tutaj e, ogólnie pokoju dla wszystkich, dla, dla, dla wszystkich tutaj mieszkańców tej, tej planety. No, gdybyście nie wiedzieli, bitwy toczą się na wyspach planetarnych, takich jakby moim zdaniem. Później jest rebelia, tutaj właśnie odłam tych ludzi, którzy pragną pokoju właśnie tego, właśnie nas zabije. Chyba po prostu za dużo gadam. <clears throat> Właśnie oni tutaj, to jest właśnie odłam rebelii, który, który uważa, że lepiej, żeby człowiek był, był nieszczęśliwy, ale wolny, niż ma być szczęśliwym niewolnikiem.
I trzecia frakcja właśnie y, fioletowi. To jest taka frakcja, która y, można powiedzieć jest
I see you.
y, która jest takimi wysłannikami nowej technologii. No i im jest wszystko jedno. Takie moje skromne zdanie. Także tyle, tyle co zrozumiałem o klasach postaci. Tutaj możemy sobie zmienić yy, klasę. Yy, tak jak mówiłem, właśnie gram yy, mechanikiem na moje. Tu jest yy, snajper. Yy, tłumaczę, po co są właśnie tutaj. Momencik. Yy, ja będę kończył, yy, bo za chwilę będzie mi się tutaj kończył czas nagrywania na PlayStation. Yy, więc jeszcze tylko szybko wytłumaczę właśnie, po co są e, e, tutaj te przyciski jeden, dwa i trzy. O to chodzi tutaj, że możemy sobie wyposażyć tą klasę postaci w cztery różne sprzęty i potem po prostu bez żadnego grzebania w menu po prostu wybieramy sobie na przykład dwójkę i się odradzamy. Następna klasa to jest lekka piechota z jetpackiem, później jest medyk, klasa mechanik, którą ja gram, ciężka piechota do zwalczania czołgów i pojazdów transportowych i taki wielki robot właśnie, który widzieliście, Max. No okej, to na razie dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam.